Dzień dobry, witam w kolejnym odcineczku Poławiaczy Bożych Pereł. Dzisiaj kolejny raz zechcemy pochylić się nad Słowem Bożym, ale chcę zwrócić się zwłaszcza do tych wszystkich ludzi, którzy dochodzą w swoich rozważaniach na temat Boga, na temat zbawienia do takiego oto miejsca, że właśnie jesteśmy przeświadczeni, że jest ratunek w Jezusie Chrystusie i teraz jest dylemat. To jest dylemat, co mamy czynić, jak mamy myśleć, jak mamy postępować, jak mamy żyć po prostu, aby dostąpić zbawienia, dostąpić Królestwa Bożego. I drodzy, jest w Słowie Bożym odpowiedź na to. Odpowiadał to sam Pan Jezus Chrystus uczniom i Żydom, i tamtejszym ówczesnym ludziom, którzy żyli na przestrzeni czasu właśnie wtedy, gdy Jezus był na ziemi. Oni pytali Jego wprost, a później apostołowie też mówili już po śmierci Jezusa Chrystusa. Paweł w Dziejach Apostolskich za chwilę będziemy czytać właśnie. I drodzy, zwłaszcza do tych osób się zwracam, którzy mają taki dylemat, co zrobić, by wreszcie dostąpić i być przeświadczonym, że oto dostąpiliśmy zbawienia, że mamy nadzieję na zbawienie. I to jest właśnie sedno naszego, naszych rozważań dzisiaj, ale też troską naszą, byśmy zobaczyli pewne rzeczy i byśmy poświadczyli niejako ludziom, którzy w swoich rozmyślaniach na temat, jak dostąpić zbawienia, znaleźli pewną odpowiedź. Dzisiaj postaramy się w ciągu tych kilkunastu minut właśnie to zrobić. I drodzy, rzeczywiście Żydzi tam ówcześni, którzy żyli z Jezusem Chrystusem, mieli, mieli ten dylemat i pytali go wprost. I pytali go wprost. I zechcę tutaj przeczytać z Ewangelii Jana właśnie, z szóstego rozdziału, od dwudziestego siódmego wersetu. Jezus odpowiada im właśnie na to pytanie: zabiegajcie nie o pokarm, który ginie, ale o pokarm, który trwa, o pokarm żywota wiecznego, który wam da Syn Człowieczy. Na nim bowiem położył Bóg Ojciec pieczęć swoją. Rzekli więc do niego, cóż mamy czynić, aby wykonywać dzieła Boże? Odpowiedział Jezus i rzekł im, to jest dzieło Boże, wierzyć w tego, którego On posłał.
Drodzy, rzeczywiście dylemat. I kiedy Pan Jezus powiedział, że Bóg Ojciec położył na nim swoją pieczęć, miał na myśli, że to Bóg posłał go i pochwalał jego działanie. I gdy kładziemy na czymś swoją pieczęć, potwierdzamy prawdziwość tego czegoś. I Bóg zapieczętował Syna Bożego w tym właśnie sensie, potwierdził, że On mówi prawdę. I następnie ludzie zapytali Pana, co mają robić, żeby wykonywać dzieła Boże. I człowiek zawsze stara się zasłużyć sobie na niebo lub czuć, że jest coś, dzięki czemu zasłuży sobie na zbawienie. I jeżeli może mieć jakiś wkład w zbawienie swojej duszy, ma podstawy do dumy, a to bardzo mu odpowiada człowiekowi. Właśnie takie beztroskie, bezmyślne nieraz wykonywanie zakazów, nakazów, jakichś przykazań, a Jezus mówi zupełnie o czym innym, bo przejrzał ich obłudę, gdy tak pytali. Udawali oni, że chcą pracować dla Boga, a nie chcieli mieć nic wspólnego z Jego Synem, z Jezusem Chrystusem. I odpowiedział im, że w pierwszej kolejności muszą przyjąć tego, którego Bóg posłał. Tak samo jest dzisiaj. Wielu ludzi stara się zasłużyć na niebo swoimi uczynkami, jednak zanim będą mogli wykonywać dobre uczynki dla Boga, muszą wierzyć w Pana Jezusa Chrystusa. Dobre uczynki nie poprzedzają zbawienia, ale wynikają z Niego, a jedynym dobrym dziełem, które może wykonać grzesznik, jest wyznanie grzechów oraz przyjęcie Chrystusa jako Pana i Zbawiciela. I drodzy, tak rozmawiali, tak Jezus wyznaczył jasno drogę, uwierzyć w Niego. Bóg Ojciec sam powiedział, że to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie i, i, i wykonujcie to, co wam nakażę. Tak, kochani. I Żydzi wtedy byli ym, tacy pełni nadziei, pełni zainteresowania, no co zrobić, co uczynić, co wykonać. A Jezus od razu im mówi, że nie w wykonaniu rzecz, nie w jakiejś pracy rzecz, ale właśnie w tym, by uwierzyć w tego, którego posłał Ojciec. I kochani, dalej Dylemat pozostał. Ci, co usłyszeli, ci, co zrozumieli, komu Duch Święty dał pojąć, tak, oni poszli za tym, co mówił Jezus Chrystus. Ale przesłanie trwa dalej i zaraz po śmierci właśnie, po wniebo, zmartwychwstaniu, wniebowzięciu, zaraz w Dziejach Apostolskich w drugim rozdziale tam zaczyna się kolejna historia, kolejny e, e, podobna rozmowa, ale już z apostołem Pawłem, który znowu mówił do Żydów i znowu przekonywał ich, że jest rzecz najważniejsza, którą trzeba niejako może nie wykonać, ale, ale właśnie trzeba być gotowym mentalnie, być gotowym w środku, wewnętrznie do tego, żeby dostąpić zbawienia. I kochani, drugi rozdział, e, drugi rozdział, a już z tych dziejów apostolskich, za chwileczkę ja e, tutaj zobaczę. Drugi rozdział bodajże od trzydziestego siódmego wersetu w Słowie Bożym będzie to brzmiało tak. A gdy to usłyszeli, byli poruszeni do głębi i rzekli do Piotra i pozostałych apostołów: co mamy czynić, mężowie i bracia? A Piotr do nich: upamiętajcie się i niechaj każdy z was da ochrzcić się w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Obietnica ta bowiem odnosi się do was i do dzieci waszych oraz do wszystkich, którzy są z dala, ilu Pan Bóg nasz powoła. Drodzy, to jest rzeczywiście komunikat. Musimy uwierzyć, musimy dać się ochrzcić, chociaż, jak wiemy, sam chrzest przecież nie zbawia. Jest tylko kolejnym krokiem, krokiem wiary. I drodzy, co mówią te wersety przed, poprzedzające? No Piotr wypowiedział to do Żydów, że oni sami ukrzyżowali Jezusa Chrystusa. Oni przekonał ich niejako, uwierzyli w to, przyjęli, że rzeczywiście są winni śmierci Jezusa Chrystusa. I niejako w rozpaczy, w jakiejś determinacji wołają do Piotra, co mamy zrobić, aby, aby dostąpić zbawienia, dostąpić przebaczenia. I kochani, on odpowiada, przekonujące właśnie działanie mocy Ducha Świętego było tak potężne tam w tym przemówieniu Piotra, że spotkało się z Natychmiastową odpowiedzią słuchających. Bez zaproszeń i bez wezwań ze strony Piotra zaczęli wołać: co mamy czynić? I pytanie to spowodowane było głębokim poczuciem winy, tak, głębokim poczuciem winy. Dopiero teraz zrozumieli, że Jezus, którego zgładzili, był Bożym umiłowanym Synem i teraz ten Jezus został wzbudzony z martwych i został wywyższony w niebie i taki obrót sytuacji prowokował pytanie, jak winni morderstwa mogą uniknąć i sądu. I w odpowiedzi Piotr powiedział, że powinni pokutować i każdy powinien dać się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów. Najpierw mieli jednak pokutować i uznać swą winę i stanąć po stronie Boga, wyrzekając się siebie po prostu. Następnie mieli przyjąć chrzest na odpuszczenie grzechów. I na pierwszy rzut oka może się wydawać, że wiersz ten, ten werset naucza, że zbawienie osiągalne jest przez chrzest. I wielu ludzi kładzie nacisk na to, że właśnie tego naucza ten fragment. Ale tak nie jest, kochani. I taka interpretacja jest niemożliwa do przyjęcia z następujących chociażby powodów. Otóż wiele fragmentów Nowego Testamentu mówi, że zbawienie jest przez wiarę Pana Jezusa Chrystusa. I Ewangelia Jana wiele razy o tym mówi, ale też list do Rzymian czy Dzieje Apostolskie, tam pisze rzeczywiście, że wiara jest przez Pana Jezusa Chrystusa. I żaden wiersz, ani żadne wiersze nie mogą zaprzeczyć tak przygniatającym dowodom. Kolejny argument będzie taki, że Łotr na krzyżu, ten ukrzyżowany wraz z Jezusem, otrzymał zapewnienie zbawienia, a nie był ochrzczony, kochani. On nie miał czasu się ochrzcić, a jedynie wyznał, pokutował niejako przed Panem i to spowodowało, że doznał zbawienia. I sam Jezus Chrystus nie chrzcił. Dziwne przeoczenie jest, jeśli chrzest jest konieczny do zbawienia, a Jezus Chrystus nie chrzcił. Dziwne to, a jednak prawdziwe. Paweł dziękował Bogu za to, że ochrzcił niewielu Koryntian. Dziwne dziękczynienie, jeśli chrzest jest konieczny do zbawienia. No jest opisane to w pierwszym liście do Koryntian. To dziękowanie Bogu i niejako taka wdzięczność, że niewielu ochrzcił, czy też stwierdzenie faktu. Natomiast inni chrzcili rzeczywiście, ale chrzest jest krokiem wiary.
który nieodzowny jest, jeżeli mamy czas, jeżeli jest miejsce i przestrzeń, rzeczywiście powinniśmy zanurzyć się w wodzie i wynurzyć się jako już nowy człowiek. Nowy człowiek. I należy zauważyć tylko, że do Żydów zostały skierowane te słowa. Do tych ludzi, którzy byli powodowani jakimś poczuciem winy. Ale my dzisiaj, kochani, dwa tysiące lat później otrzymujemy, otrzymujemy komunikat. Jest ratunek w Jezusie Chrystusie. Tylko potrzebujemy uwierzyć w Niego, przyjąć dzieło krzyża i iść za Jezusem Chrystusem, stać się uczniem Jezusa Chrystusa, po to, by później głosić Ewangelię i czynić innych uczniami Jezusa Chrystusa. Bo Jezus w swojej arcykapłańskiej modlitwie modlił się o nas również, o tych wszystkich, którzy dostąpią niejako Ewangelii, która będzie głoszona i jest głoszona już przeszło dwa tysiące lat i my dzisiaj słyszymy tą Ewangelię i rozgłaszamy dalej. Jesteśmy solą, jesteśmy światłem, jesteśmy heroldami i ja dzisiaj mówię, że dziełem naszym jest przyjąć Pana Jezusa Chrystusa, uwierzyć, a resztę jest po stronie Ducha Świętego. Dlatego, kochani, życzę wam rzeczywiście Ducha Świętego jak najwięcej, życzę nowonarodzenia i, kochani, życzę spotkania właśnie w Bożym Królestwie, w Niebieskim Królestwie. Niech Bóg błogosławi. Amen.